Księga Izajasza, rozdział 40, od wiersza 3. Głos się odzywa. Przygotujcie na pustyni drogę pańską. Wyprostujcie na stepie ścieżkę dla Boga naszego. Każda dolina niech będzie podniesiona, a każda góra i pagórek obniżone. Co nierówne niech będzie wyrównane, a strome zbocza niech się staną doliną. I objawi się chwała Pańska i ujrzy to wszelkie ciało pospołu, gdyż usta Pana to powiedziały. To jest słowo Pana. Głos się odzywa. Nie jest to słowo człowieka, ale jest słowo Boga. Aby przygotować na pustyni drogę, abyśmy coś ze swojej strony uczynili, do czego jesteśmy zobligowani właśnie przez to słowo, przez nawołanie, które nas wzywa do pewnej takiej mobilizacji, do pewnej takiej aktywności. Dlatego, że może zajść takie niebezpieczeństwo błędnego myślenia, że Bóg wszystko za nas uczyni. Że przecież żyjemy pod Bożą łaską, możemy być tylko odbiorcami tego, co Bóg już dla nas przygotował i tylko możemy się tym cieszyć i możemy brać, brać i brać i przeżywać Bożą obecność i Bożą chwałę. Ale okazuje się, że Bóg nas nawołuje do tego, żebyśmy coś ze swojej strony uczynili. Obecnie jest taka ucieczka od odpowiedzialności za swoje życie. Po prostu jest takie bardziej konsumpcyjne, bierne przyjmowanie życia i tego, co życie oferuje. Po prostu to wszystko musi być przygotowane, to musi być nam dane. Słowo Boże nas nawołuje do takiej dojrzałości. To jest tak samo jak w wychowywaniu dzieci. Też rodzice nie robią wszystkiego za dzieci. Gdy są już w takim wieku, że mogą pewne czynności same wykonać, to nie oczekuje się, że rodzice wszystko będą robić za dzieci. To dzieci muszą posprzątać swój pokój, muszą przygotować się do szkoły, muszą się nauczyć, muszą też spełnić pewne swoje obowiązki, muszą uczyć się odpowiedzialności. I my jako chrześcijanie też musimy być odpowiedzialni za to, co do nas należy. Bóg tego, co my mamy uczynić, nie uczyni. To my mamy to, co jest w naszych możliwościach, uczynić po to, żeby Bóg mógł zaingerować ze swoją obecnością, ze swoją chwałą i mocą. A więc nawołanie, abyśmy uporządkowali to, co jest do uporządkowania. W taki obrazowy sposób tutaj w tym tekście jest to powiedziane, żeby każda dolina była podniesiona, każda góra, pagórek obniżony, żeby po prostu przygotować drogę, żeby można było przejść tą drogą, aby mogła przyjść Boża obecność, Boża chwała.
To nasze zaniedbanie, nasze grzechy powodują, że Bóg nie może przyjść ze swoją chwałą do naszego życia, bo są pewne zaległości, które powinniśmy nadrobić. Może pewne długi pooddawać, może komuś mamy wybaczyć, może mamy coś uporządkować, może mamy oddać coś, co do nas nie należy, a już długo coś jest w naszym posiadaniu, a bezprawne jest to, bo mamy to oddać, bo nie jest to nasza własność. Może mamy się z kimś pogodzić, może komuś mamy pomóc. To jest codzienne nasze życie. I Bóg nas nawołuje do takiej pełnej aktywności. To, co do nas należy, mamy to uczynić. To, co jest ponad nasze możliwości, zlecamy to Bogu i Bóg wtedy jest wierny. Gdy ktoś jest chory, nie może oczekiwać, że Bóg go uzdrowi, jeżeli ten nie pójdzie do lekarza, bo Bóg daje możliwości też człowiekowi, żeby mógł skorzystać z mądrości medycyny i mógł przyjąć też jakąś pomoc medyczną, lekarską. W tym wszystkim musi być takie trzeźwe myślenie. Nie możemy wszystkiego zwalać na Boga, ale Bóg właśnie do nas mówi: zrób coś od siebie. Zrób coś od siebie, a ja objawię swoją chwałę, a ja przyjdę ze swoją obecnością. I tak jak czytamy tutaj w 5. wierszu, wtedy objawi się chwała Pańska. I ujrzy to wszelkie ciało pospołu, czyli wszyscy naokoło będą to widzieć, że w życiu naszym jest Boża obecność, Boża chwała. A więc nie uciekajmy od odpowiedzialności, jaką Bóg nałożył na nas. I to jest w każdej dziedzinie, w każdej sferze naszego życia. Czy jest to praca, czy jest to szkoła. Trzeba się uczyć, trzeba się przygotować do pracy, trzeba być rzetelnym w pracy, trzeba być uczciwym człowiekiem w rodzinie, w małżeństwie, w sąsiedztwie, po to, aby się objawiła chwała Boża. Trzeba też naprawiać swoje błędy. Trzeba być otwartym na korektę, po to, aby się objawiła chwała Boża. Po to, abyśmy swoim życiem mogli dać możliwość Bogu, aby to On potężnie manifestował swoją obecność w nas. Niech w tym nam Bóg dopomoże. Spraw, Panie, abyśmy widzieli to, co do nas należy, abyśmy mogli odpowiedzialnie stanąć względem samych siebie, obowiązków, przywilejów, powinności, jakie mamy w naszym życiu, abyśmy w tym byli uczciwi, abyśmy w tym rzeczywiście spełnili to, co do nas należy, po to, aby była obecna, aby była oglądana przez nas i nie tylko przez nas, ale też przez innych Twoja chwała, Twoja obecność w naszym życiu. Amen.